Tymczasem film taki jak Robocop moim zdaniem jest intelektualnie o dziwo bardziej wymagający, co mnie zszokowało, kiedy go oglądałem po raz pierwszy. Spodziewałem się starego filmu akcji, a przez stare filmy akcji zazwyczaj mam przed oczami rzeczy w stylu Rambo, rzeczy w właśnie tego pokroju. Siedzi gościu z bronią, strzela i na tym do tego się sprowadza film, ale w tym wypadku to było niesamowite. Ile oni tam żartów sytuacyjnych umieścili. Problematyka tego filmu ogólnie jest niesamowita, bo Robocop jest o korupcji, jest o wpływie korporacji na rząd. To też jest tak niesamowite. Opowiada historię miasta Detroit, gdzie korporacja uczyniła policję prywatnym przedsięwzięciem, co jest niesamowite, jak się potem okazuje, żeby zwiększyć swoje wpływy, przekupują oni przestępców, żeby siali zniszczenie, żeby miasto chciało wykorzystać ich produkt, jakim jest maszyna, która chodzi, patroluje ulicę i może strzelać do nich. No i oczywiście się okazuje, że ta maszyna jako maszyna jest wadliwa i potrzebne jest coś pomiędzy człowiekiem a maszyną. No i wtedy oczywiście poznajemy głównego bohatera, który potem umiera, no i zostaje wskrzeszony jako robot. No i mniej więcej taki jest zarys tego filmu, ale to, co jest prześliczne, po prostu prześliczne, to są wstawki z reklamami w tym filmie. Zaczyna się na przykład od tego, że mamy tam protezy serca, implanty serca i gościu w fartuchu mówi: skorzystaj z naszych tam pomp, które są super, i potem jest zbliżenie na jego twarz, tam numer, nazwa firmy i mówi slogan: ponieważ nam zależy, albo coś w tym stylu. Po prostu przepiękne. W drugiej części to też jest genialne. Jest reklama, zaczyna się od tego film nawet. Gościu włamuje się do samochodu, siada, chce go już ukraść i nagle metalowe pasy go zapinają, rażą prądem tak, że on umiera. Przychodzi właściciel firmy, który jest jakby aktorem, który to reklamuje, otwiera drzwi, ten trup wypada, on wsiada do auta i mówi: nasze systemy sprawiają, że nawet policja nie jest już potrzebna. Tam mówi nazwę tego czegoś, odpala silnik i mówi, <laughs> i to jest przepiękne, i nawet nie rozładowywuje akumulatora i odjeżdża. Po prostu genialne. Więc Robocop mówi nam o wizji przyszłości, w której korporacje mają bardzo duży wpływ.